Dyskusyjny Klub Filmowy to zrzeszenie miłośników sztuki filmowej mające na celu pogłębienie wiedzy członków klubu na temat tej sztuki oraz jej popularyzację. Głównym sposobem realizacji tych celów są projekcje filmów o wysokich walorach artystycznych lub poznawczych. Jednak z założenia DKF nie ogranicza się tylko do takiej formy, uzupełniając projekcje o prelekcje, dyskusje, spotkania z twórcami, publikacje. Przed Państwem Kazimierz Rink, poeta, dziennikarz, miłośnik sztuki filmowej spod znaku Dziesiątej Muzy.
Drodzy Państwo, Tucholanie bez przerwy i non-stop niejako wzdychają do DKF-u, który istniał w latach 80., 90. w kinie jeszcze przed pożarem, gdzie sala wypełniała się po przysłowiowe brzegi, a liczyła prawie 370 miejsc. Ale z tego wzdychania nic nie wynika. Minęły 22 lata bez kina i nie ukrywam, że wielu, wielu Tucholan, ja także do nich przynależę, tęskniło za tym, żeby kino Dziesiąta Muza znowu do Tucholi powróciło. I tak się stało. W październiku tego roku miną 3 lata, kiedy kino ma swoją nową, piękną, kameralną, przytulną, iście bombonierkową siedzibę na zapleczu Tucholskiego Ośrodka Kultury. Tutaj co weekend seria znakomitych filmów, raz w miesiącu powrót do tej najlepszej dawnej tradycji, do dyskusyjnego klubu filmowego. Wybieramy specjalne filmy, ponieważ jest to jeden, jedyny seans, że film musi okazać się absolutnym hitem, musi być szlagierem, musi być filmem, który nikogo nie pozostawi obojętnym. I tak też się dzieje. Wróciliśmy też do tradycyjnej formuły, której nie dopieściliśmy do końca przed tyloma laty, mianowicie prelekcji, projekcji i dyskusji. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, kiedy ta grupka najwierniejszych fanów kina zostaje po seansie i namiętnie tutaj z nami rozmawia i dyskutuje. To świadczy o tym, że film jest potrzebny, że film jest ważny, że film w nas pozostał i wychodzimy z kina, niosąc ze sobą to wszystko, co przeżyliśmy na sali kinowej. A ponieważ jest to miejsce wyjątkowe, absolutnie, ciepłe, przytulne, Myślę, że nikogo nie powinno pozostawić obojętnym. Jeśli tylko dowiadujemy się o wyjątkowym, wspaniałym filmie, znajdziemy go właśnie tutaj w tucholskim DKF-ie.